Cześć, witajcie, witajcie na F R C Gamesie. Taki szybki początek, bo zagrałem sobie w szybką grę. Tak po prostu chciałem po, y, ponabywać właśnie meczy do Baptista i zobaczyłem, że wylosowało mi się y, Eichenwalde, y, a to jest przerobiona mapa halloweenowa i chciałem wam pokazać jeden meczyk. Tak, żeby wam pokazać, bo Blizzard zmienia te mapy. A nie wiem, czy jakoś jeszcze.
Nie ma umierania na mojej warcie.
Yy, nagrałem odcinek z przerobionej mapy Eichenwalde. O, i jak możecie zobaczyć, stąd, mniej więcej z tej bramy, to jest mniej więcej oczyszczone i tu są jacyś bossowie, tak. Podobne, yy, tyle że chyba za tym, w środku.
Komu dodatkowe leczenie?
Aha, to nie złomiarz. Tu są różne pochodnie, widły, zobaczycie. Ja wybrałem Baptista, bo do niego jest skin. Tam, o, w tamtej bazie, w respawnie przeciwników są różne plakaty, żebyście y, prezentujące, że, żebyś zabił właśnie Słomensteina, że on zrobił twojego potwora czy coś, no. Sigma, postaw barierę.
Bariera na miejscu.
Nie tam. Albo to zniszczyć można.
Po tym się już nie
O, o.
Dawaj! Regeneracja. Bariera dłużej nie wytrzyma!
No jak ja wam mam leczyć, jakby ty mi z celownika uciekacie? Dobra, Winfriedowi prawie padło. No i Baptist ma skórkę, wampir. A na mnie zabiło. Nie wiem, czy to będzie wygrana,
Ktoś się o mnie troszczy.
ale spróbujemy. W takiej sytuacji według mnie trzeba dać przeciwnikom zdobyć punkt. Jak ten ma blisko śmierci. No wieprzu nie ma, ale zaraz oberwie.
Powinno być lepiej.
No właśnie. I teraz moja zginęła, odrodzi się dalej przez to, że nie chciała się wycofać. To jest to tylko, no i tak się robi. Um,
Tam! Nówka. Dawajcie tam.
Wyzwól swój pełen potencjał.
To może być... O, Ash ma fajną skórkę.
Nie ruszaj się.
Nie wiem z jakiego klubu, ale z jakiegoś.
Zrujnuję sobie zdrowie.
Tutaj jakieś różne liczniki. Tam jest najciekawszy moment, ale to może pod koniec.
Ukorzcie się przed moją wolą.
Moira. Miałaś leczyć tamtego, a nie sprawić, że on zginie.
Tyłu! Leczyłem.
I tu macie stanąć.
Regeneracja.
Za nami Reinhardt. Dobra. A jakoś poszło. Jakoś idzie. Sigma niech schowa barierę.
Spostrzegłam wroga.
Ale nieźle.
Nerwcie to!
Nieźle.
Bariera jest niestabilna. Dawajcie. Regeneracja. Uwaga, pole nieśmiertelności nie działa.
Dobra. Tego nim będzie leczyć stąd.
Dawaj! Aktywacja bariery.
Czy tylko ja tu pracuję? Ja ich, ja ich leczę, ale oni dają się zabić w najprostszy, w najprostszy sposób.
Chyba ktoś nade mną czuwa.
Pięć minut. Dobra, wybaczcie przerwę. O, tu jest.
Tu gdzieś nie ma. Nie ma, bo doktor Swanstein zawsze chciał się nauczyć grać na akordeonie. Specjalnie nie patrzę za siebie, bo wiem, co tam jest. I chcę wam pokazać później. Yy, ale tego na tej mapie nie ma, zmienili to, jak widać.
No cóż, próbowałeś.
Reinhardt jest tam. Dobra. Walcz, Bob. Serio.
Jakby przydało wam się leczenie.
Przynajmniej ja mam ulta. No, Reinhardt nikogo za bardzo. A nie, teraz jest dwie osoby.
Zrujnuję sobie zdrowie.
Dobra. Ja widzę, że to jest porażka. Dobra.
Dawaj! Komu dodatkowe leczenie?
Wieprzu bezustannie ma mało zdrowia. D Va za tobą idzie.
Nerwcie! Ukorzcie się przed moją wolą.
Czekaj.
No, zasłaniają mi. Wieprzu.
Wypatrzyłam. Taka jest moja wola.
Pierwszy raz leczę w taki, w taki sposób Sigmę. Czy ona lata, ja próbuję. Wiecie, co ja teraz zrobię? Zostawię to tak i będę was tak leczył. Masz, Bob. Nie, gdzie to? Nie mówcie, dobra. No i czekamy.
Muszę zgromadzić energię.
Nie, no serio.
Nie marnuj czasu.
Nikogo nie zabito. Lecz. Lecz, dobrze, do... O, wieprzu, wieprzu i żniw już podziałali. Dobrze, myśmy. Naprawdę nieźle, nie wiem, czy to będzie zwycięski, czy nie. Ale wiem, że nawet jeżeli przegramy, to dobrze nam idzie. To się staraliśmy.
Dawaj! Komu dodatkowe leczenie?
Dobra, ładnie użyłem leczenia. To smuga za nami. Moja weź się. Chodź leczy.
Powinno być lepiej.
Wieprzu. Wieprzu. Nie słyszę moją, moją pora.
Zostało sześćdziesiąt.
Wow, tu się wdarli.
Swój pełen potencjał.
Come on, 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 come on. Oni wszyscy teraz zginęli? Nie, tylko tak. Tylko wieprzu i Reinhardt. Ale oni się... Wieprzu, odelecz się.
Ktoś się o mnie troszczy.
No właśnie widzę, na pewno nie oni.
Zostało dziesięć sekund.
Mamy szansę. Teraz ja mam pole, Baptiste. Dobrze. Jest! Zwycięstwo! Jeszcze skrzynka. Wlatuje, dobrze. Ładnie. Naprawdę ładnie. Tak wyglądało przerobione Eichenwalde. Wado, proszę. Zaprezentuj nam Play of the Game. A, tu nie pokazałem w tym miejscu, co jest za nami. Tam mogliście przed chwilą na Play of the Game Wado zobaczyć, yy, że tam jest, pokażę wam innym razem, ale tam jest po prostu yy, potwór, który jeszcze nie żyje. Yy, mamy dziesięć skrzynek halloweenowych. Nie wiem skąd ta. Naprawdę nie wiem. Ale może to jest tak, że jak tu jesteśmy, Nie, nie wiem. Dobra. To była przerobiona mapa Eichenwalde. Jeszcze na pewno przerobioną jest mapą ta, która widzicie na tle. Jest to Chateau Gaia. Chateau de Gaia? Jakoś tak. Lokacja torów liftowych. I nie wiem, czy coś jeszcze, wydaje mi się, że tak, ale pewny nie jestem. I co? Ja się będę z wami żegnał, ale zanim to, to proszę o zostawienie subskrypcji. Jeżeli ci się film podobał, to oczywiście też łapki w górę. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!